Tak, zapraszam, zapraszam. Zobaczcie, tutaj mamy właśnie przygotowane stoły i przygotowane różnego rodzaju formy. Różnej wielkości, bo figurki są oczywiście też różne. E, albo takie małe, jeżeli chodzi o typową pamiątkę, albo nieco większe. I tutaj mam taką właśnie wystawkę wszystkich po kolei, o których Państwu powiedziałem, że łatwo ich rozpoznać. Ten e, kucający to oczywiście łucznik, e, ten z jednym kokiem stojący, tak, czyli tutaj patrząc od lewy czwarty, to jest właśnie e, jakiś tam piechur. Potem mamy takiego oficera z podwójnym kokiem, z, z jednym dużym kokiem mamy e, generała, no i tego z takim nakryciem podłużnym głowy w koronie ceremonialnej, to oczywiście jest cesarz i jak wiemy, cesarz tylko i wyłącznie na potrzeby obecnych, prawda, już terakotowych żołnierzy, no bo jeszcze kiedyś cesarza w ogóle z tej terakoty nie, nie wyrabiano. Tutaj oczywiście są formy, tak jak powiedziałem, różnego rodzaju odlewy, tylko tam z, z tyłu na e, płótnie różne głowy stoją. E, następnie wszystko idzie do pieca. E, najpierw e, taki, no jak chociażby też i z hartowaniem szkła, tak? Rzut mocnego, gorącego, e, potem wychłodzenie i raz jeszcze podgrzewanie już dziewięć godzin w temperaturze tej stałej dziewięćset stopni, a te pierwsze nawet w temperaturze tysiąca stopni. E, tak więc e, oczywiście jak zobaczymy oryginalną terakotową armię, to samo jak i tutaj, żołnierze są bez oręża, bo te elementy oręża zostały wykradzione przez Mongołów, tak? No bo jeżeli mieli już gotową broń, no to żołnierze chętnie, prawda, taką broń ze sobą zabiorą. Ale co ciekawe, za czasów Qin Shina, no to właśnie tylko broń, taka leżąca odłogiem, była w grobowcu. Bo jednym z misternych planów Qin Shina, kiedy nakazał rozbrojenie armii tych innych sześciu królestw. Bo kiedy podbił wszystkie królestwa, po pierwsze armię, jak pamiętamy, na granicę jedną postawił do nadzoru budowy Wielkiego Muru. Drugą armię rozłożył w osi centralnej swojego państwa do nadzoru budowy Wielkiego Kanału. Gdzie mamy takie dwa duże, prawda, obszary, a cała reszta była zdemilitaryzowana. Dlaczego? Żeby żaden arystokrata nie dogadał się z jakimś generałem i nie chciał przejąć władzy. No bo wiecie, jak to różnie bywa, szczególnie w tak wielkim obszarze, tak? Jakbyśmy mieli takimi wielkimi Chinami czy całą Europą samemu władać, to jeszcze bez żadnej technologii komunikacji. I to jeszcze w czasie, kiedy podróż zabiera tyle rzeczy, tyle czasu. Dlatego nakazał przetopić całą broń, tej broni po prostu nie było. Były łopaty, były inne elementy potrzebne do budowy, a armii tak naprawdę poza tą chroniącą granicę żadnej nie było. Tak? Więc dość, no, mądre posunięcia.